Dzisiaj taka informacja dla tych, którzy powiedzieli, że przy wymianie rozrządu popełniłem karygodny błąd, a mianowicie wymiana tej szpilki, jak i innych, bo rozrząd miał mi się rozlecieć po 10 tysiącach kilometrów. Oczywiście nastraszyliście mnie trochę i kontrolowałem tą śrubę co jakiś czas, ale to nie ma najmniejszego sensu. Rozrząd robiłem na 247 tysięcy, co widać też na zatrzymanym filmie. Obecnie jest 276, czyli 30 tysięcy, jakby nie patrzeć, a rozrząd idealny. Tą informację też postanowiłem potwierdzić w ASO, bo niby producent nie przewiduje wymiany tej śruby, ale zobaczcie. Jest to śruba numer 5. Jest to nakrętka, wymienić nakrętkę, niżej newtonometr i wymienić również przynależną śrubę dwustronną.